Hej, z tej strony witam was Dante osiemset dziewięćdziesiąt siedem w nowej grze Dokuro o nazwie doktor Ivo Robotnik's Quest for Pingas. Być może kojarzycie taki mem, który pochodzi z serialu animowanego Sonicu, gdzie Eggman mówi Snooping as usual I see. Tylko że mówi to w taki sposób, że łączy się snooping z as, no i wchodzi Snoopingas, no właśnie słowo Pingas, które z tego co wiem w niektórych krajach slangowo określa mm, e, męski narząd rozrodczy. No i tak, no i to jest doskonały materiał na grę, nie ma title screena. Bo po co komu title screen? To jest dla cieniasów. W sumie nie pamiętam nigdzie w Sonicu, żeby Eggman nawalał tysiącem pingasów naraz, ale dobra. Tak, oczywiście wszystko ma dużo sensu. O, muzyczka z Super Mario Worlda. Tylko trochę zemiksowana. No przyznaję, mem jest dość zabawny. Zresztą jak każdy prawie mem, dopóki się go nie nadużywa. No dobra. No tak, dlaczego Eggman bije się z królem Zeldy na Philips C D I, nie mam pojęcia. W każdym razie polecam tamtą Zeldę na Philips C D I, a raczej dwie Zeldy, gdyż to po prostu arcydzieło. Nie żadne okaryny czasu, nie żadne budzacze wiatrów, tylko tamte Zeldy, to jest arcydzieło. No dobra. Oczywiście to chyba pingasy się odbijają, czy coś, nie wiem, szczerze mówiąc. Nie chcę wiedzieć. No i mamy tutaj Ragleta z misja zabić orkę, bo czemu nie, prawda? Bardzo trudny boss, tym bardziej, że nasze pociski niszczą jego pociski. Rzadko spotykany w grach. Hmm. Na ogół to boss ma super duper pociski, które nic nam nie pozwalają, a nie, że my sobie niszczymy jego.
Gratulacje, pomogłeś doktorowi Robotnikowi zabić tego gościa z misja zabić orkę. Nie pamiętam, jak się nazywał, Raklet bodajże. I uratować naród Pingas, czyli nie będzie misja zabić orkę dwa, co? No i to byłoby na tyle. Cóż mogę powiedzieć. Legendarna produkcja. Po prostu arcydzieło. Nie mogę wysadzić nic innego jak dziesięć na dziesięć. No i tak jak Cave Story jest to po prostu świetna gra, jest za darmo. Musicie ją pobrać, bo po prostu nie ma nic lepszego na tym świecie. No i chyba w sumie tyle, co mogę powiedzieć o tym. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam was bardzo gorąco. Trzymajcie się. Cześć!
Snooping as usual, I see.